Więc witam, to ja, Slodziax, i chciałbym wytłumaczyć, dlaczego nie postowałem nic przez ostatnie 2 tygodnie. I to trochę za sprawą trochę głupiej sprawy, mógłbym tak powiedzieć. Więc co się stało? Po pierwsze, zacznijmy od tego, że wrzuciłem raz film z prysznicowych hitów, który, jakby to powiedzieć, używał nieładnego słowa określającego ludzi pochodzących z Chin. Przez co ten filmik został usunięty przez YouTube'a i dostałem ostrzeżenie. No. Potem zrobiłem jeszcze inny filmik, w ogóle to był shorts, który po prostu też był trochę rasistowski. Oczywiście, żeby nie było, nie jestem rasistą, po prostu to było dla żartów zrobione. Który też został oczywiście usunięty przez YouTube'a, no i tym razem dostałem bana na 2 tygodnie, że nie mogę nic wrzucać. Więc dlatego taka przerwa, ale teraz tak, chciałbym powiedzieć tylko, co się zmieni na tym kanale niestety, bo szczerze nie chciałem tego zmieniać, bo nie lubię cenzurować rzeczy, głównie dlatego, że uważam, że to psuje po prostu odbiór wam czegoś, co chcę wam po prostu pokazać. W sensie, kurde, jeżeli na przykład, nie wiem, będę chciał przejrzeć Rule 34, to nie robię tego dlatego, bo nie wiem, bo tak sobie wymyśliłem, tylko dlatego, że na przykład chcę coś głupiego zobaczyć razem z wami. A nie będę mógł przez to, że będę musiał zacenzurować wam to wszystko i jedyne, co właśnie chciałbym powiedzieć, to to, że niestety teraz na filmikach będzie cenzura, bo kanału po prostu nie chcę stracić, a już miałem jedno ostrzeżenie, drugi to już był ban właśnie na 2 tygodnie, następny to będzie na miesiąc, a po tym miesiącu jak jeszcze raz coś przepierdzielę, to już cały kanał pójdzie się walić, więc to jest tylko taka informacja. Oglądacie to już po tym, jak nie mam już tego bana, więc będę wrzucał już filmiki. Jeszcze raz przepraszam was za wszystko i dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i pa.